Witam Was w kolejnym odcinku, który będzie troszkę inny, bo będziemy słuchali nuty Palion. Nagrywam to już setny raz. O, chciałem sprawdzić, czy to działa. I tak, po prostu bez zbędnego przedłużania posłuchajmy, bo wypuścił nową nutę. Kiedy to oglądałem, było numer 1 na karcie na czasie, teraz jest 8, trochę spóźniony film, ale na wstępie zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, jak oceniacie tą piosenkę, zostawcie suba, jeżeli moje filmy wam się podobają, a jeżeli jesteś nowy, to zostaw suba, jeżeli jesteś stary, to udostępnij link do mojego kanału i powiedz, żeby zasubował. I co? Na wstęp mamy takie, no, mleko. Fajne mieszkanko. Posłuchajmy sobie. Muszę sprawdzić, co tam jest napisane. Nie wyrabiam, będę za kilka godzin. Kierowca 10:16. Dobra.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil.
Tam z tyłu zielone.
Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być.
Fajne mieszkanko, naprawdę.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być.
Po pierwsze, nie jestem fanem Paliona, nie piszcie mi w komentarzu, że jestem fanem Paliona, po prostu cały YouTube gada o tej piosence, więc po prostu z ciekawości chciałem o tym nagrać film, okej? Okej.
Tonę w emocjach w środku, kiedy jestem z tym sam. Ona trzyma je na odległość tak dobrze, że ciebie tu mam. Patrzysz znowu się na mnie z zewnątrz, ale wewnątrz wszystko bez zmian. Chcę tak twojego uśmiechu.
On jest straszny. On jest straszny. Naprawdę, on mnie przeraża, powiem tyle, on mnie przeraża. O.
Wszystko za niego dam. Wolę zdanie hipokrytów, mimo że kiedyś byłem ich fanem.
Nie no, ładne autko, trzeba przyznać, naprawdę.
Mamy mało czasu w życiu i wykorzystam to, co dostałem. Szczęście mi nie dał przychód, ale rodzina, którą wciąż miałem.
Z kimś sobie piszę.
I nie mogę nigdy zawieść, bo dla was ciągle walczę.
Fajne autko, fajne. Zaraz będzie refren, który moim zdaniem jest najlepszy. Ja to kiedyś słuchałem.
A melodia w sercu mi ciągle gra. Będę taki zawsze, nie mogę się z pasją rozstać.
Może 6 dni temu? Nie wiem.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil.
Dobra.
Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być.
Trochę to jest przykre, jak się na to patrzy.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą
Jesteś creepy. Jesteś creepy, powiem tyle.
On jest creepy, umawiamy się, on jest creepy, więc on mi przypomina Jokera, moim zdaniem jest Jokerem, więc moi rodzice, oczywiście nie mówcie, że ja to słucham, bo to jest fajne, bo po prostu oni wymyślili, że coś takiego jest w teledysku, to nie moja wina, więc po prostu nie osądzajcie mnie, okej? Dobra, dobra.
Wystawiony na ciągłą ocenę, więc normalność to skarb. Kiedyś to było problemem, zmiana trwała 6 lat.
To jest moje ulubione.
Musiałem wyhodować pancerz, dobrze, że nie byłem sam. Zawsze liczę na szczerą prawdę, właśnie ją serwuję wam. O nie, o nie, niektórzy nienawidzą mnie, to wiem, to
Dlaczego oni go tak umalowali? Ja się pytam do jasnej, ciasnej.
wiem. Tylko ciebie bliżej chcę mieć. O nie, o nie, niektórzy nienawidzą mnie, to wiem, to wiem.
O nie.
Tylko ciebie bliżej chcę mieć. Ale i zielony zrobiłem dla zabawy.
Dla zabawy.
Wymaga to trochę dystansu, ale nie zrozumiał każdy. Nic nie było bez celu i nie zmarnowałem szansy. Zawsze jest dużo problemów, nie próbuję szukać prawdy.
Biedny, biedny, biedny Palion. Jak go musieli umalować, ludzie.
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być. Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwil.
Moim zdaniem trochę za dużo razy się powtarza, nie gram w grę, zrozum mnie, potrzebuję chwil.
Ja
Albo chwili. Ale to już ich, tak jakby oni zrobili tę piosenkę jak chcieli.
chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być.
Mi nic do tego. Dobra, oni wszystko. Dobra, i to już jest koniec. I powiem tyle. Piosenka sama w sobie 8 na 10. Mogę dać łapkę w górę. Wy też napiszcie w komentarzu. I co? I w tym odcinku byłby to na tyle. Także jeśli się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę i możecie napisać w komentarzu, jaką następną piosenkę mam przesłuchać. I co? Pa, pa, papaski.